Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Ja zaczynam, dobrze. Cezary Kęsik po walce z Tomaszem Romanowskim. Szybka to była walka.
No, szybka walka, nie poszła po mojej myśli. W sumie plan realizowałem do czasu, chyba do pierwszego trafienia. Później zamiast uspokoić walkę i nie iść cały czas za Tomkiem, jak mnie wciągał, to poszedłem chyba na wymianę i dostałem w łeb.
Zaskoczyły cię swoją postawą tym, że po tej zmianie w sumie kategorii wagowej tak, a nie inaczej zaczął ten pojedynek?
Troszkę mnie zaskoczył tym, że jak był gong, to zaczął się cofać, nie? No to sobie szedłem za nim, szedłem za nim. No i chyba się wciągnąłem w jego grę, bo później jak on zaczął presję wywierać, to powinienem odpuścić, rozciągnąć, kurczę, i dalej mu tą nogę okopywać, taki był plan, żeby wykluczyć mu tą nogę, żeby ograniczyć te szybkie wejścia. No i nie zrobiłem tego, nie?
Chyba nie można powiedzieć, że zapewnie się czułeś. To nie było to, co zadecydowało tutaj o tym, że gdzieś tam dałeś się wciągnąć w jego grę.
<clears throat> Czułem się bardzo dobrze, waga poszła idealnie. W ogóle całe przygotowania poszły dobrze, bo bez żadnych kontuzji. Ładowanie poszło dobrze, rozruch był spoko, no nastawienie było też bardzo dobre jak nigdy. Zawsze przed każdą walką byłem taki śpiący, ziewałem, dopiero w klatce się budziłem, a tutaj byłem cały czas taki bardzo zmotywowany, żeby pokazać Tomiemu, że jednak to jest 8-4, no a widać, on się dobrze odnalazł w tej kategorii.
Czy to wszystko, co wydarzyło się przed walką, jakieś tam te wasze słowne przepychanki, te trochę niby żarciki, te jakieś tam uszczypliwości, to też wpłynęło jakoś na twoją postawę na tą postawę już w samej klatce?
Nie no, wiesz jak to jest, kurde, przed walką trzeba trochę podkręcić publiczność, żeby był ten smaczek, żeby ludzie czekali. Widzę, że się ludziom podobało, bo dużo osób mi pisało, że spoko to wyszło. Ale ja do Tomka nic nie mam, on do mnie też nic nie ma, przecież ja byłem u nich, kurczę, tam na obozie kilka razy. Akurat Tomka wtedy nie było, ale znam jego trenerów i chłopaków, więc mówię, złej krwi nie było, a to, że podkręciliśmy troszkę przed walką, no to trzeba było.
Rozczarowanie, może złość, trochę wkurzenie, co tak dominuje teraz przede wszystkim, jeśli chodzi, jak myślisz o tym, co się wydarzyło?
Może troszkę rozczarowanie i na pewno złość, bo plan był wykonywany dobrze. Myślę, że w drugiej rundzie ta noga już by mu odmawiała posłuszeństwa.
No ale mówię, no on mnie wciągał, wciągał, <clears throat> zamiast ja odpuścić, to wciągnąłem się w jego grę, nie?
W takim razie co, troszeczkę też chyba pewnie jakoś tam przyjdzie czas, żeby gdzieś to wszystko sobie obejrzeć, na spokojnie przeanalizować. Ewentualnie jakie pomysły chciałbyś jeszcze w tym roku? Może tutaj wrócić i pokazać się znowu, czy raczej trochę odpocząć, nabrać dystansu?
No właśnie nie wiem, no muszę obejrzeć walkę na spokojnie. Jestem cały i zdrowy, troszkę mam tu oko, wiesz, spuchnięte, ale nie mam żadnych pęknięć, ani nogi mnie nie bolą, ręce mnie nie bolą, tak jak po każdej walce zazwyczaj byłem rozbita, a to jakiś oczodół jakoś delikatnie pęknięty, a to nos. No zobaczymy, jaki pomysł będą mieli na mnie teraz włodarze i no mówię, no będę chciał się odbić.
W szatni mocno tam gdzieś po tej walce dostałeś ochrzan, czy raczej nikt specjalnie na razie nie chciał podgrzewać atmosfery jeszcze?
Nie dostałem ochrzanu, ale no wiemy co nie zagrało, co źle zrobiłem, plan był wykonywany dobrze. No po prostu wszedłem w jego grę i Tomek wygrał, gratulacje dla niego.
Jak mocne w twoim odczuciu były ciosy Tomka Romanowskiego?
No jak widać mocno, jak upadłem, to <laughs> w głowie się zakręciło. Dokładnie to mówię, myślałem, że w tym parterze mnie nie trafił, ale muszę to obejrzeć, nie? Bo tam coś do sędziego mówiłem, czemu za szybko przerwał, nie? Bo chciałem coś tam kontynuować, ale to z tego, co ja pamiętam, a jak było, to muszę obejrzeć.
A jak traktujesz jego słowa uznania po walce i to, jak powiedział, że będzie chciał się bić teraz o pas?
A to już zależy od włodarzy, ja do tego nic nie mam, jak włodarze zadecydują, że zasłużył na walkę o pas. Chociaż ja byłem piąty w rankingu, to nie wiem, czy dostanie tą walkę, nie?
To chyba będziemy kończyć, jak my sobie patrzymy sobie tutaj, bo jeszcze Damian Janikowski przed momentem troszeczkę gdzieś oddech łapał, więc sobie oglądajmy tę walkę. No i czekam na twój powrót, niech tam rzeczywiście te wszystkie dobre jakieś strony zostaną wyciągnięte i niech się ten powrót uda.
Tak jest. No, będę chciał wrócić i na pewno będę chciał pokazać się z lepszej strony. No i muszę wygrać kolejną walkę.
Ale czołg najechał na minę, co?
<laughs> Najechał.
<laughs> Dziękujemy ci bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzięki.